Uwaga! Poniższy film nie jest poradnikiem medycznym. Jeżeli masz jakieś pytania zdrowotne dotyczące szczepienia, skontaktuj się z lekarzem.
Hej, cześć, siemano, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Na samym wstępie chciałbym wam przypomnieć, że zasubskrybowanie kanału, taki sam czerwony przycisk widzisz na moim palcu zostaw tam na dole, żeby zrobił się szary. Pamiętaj również o zaznaczeniu dzwoneczka oraz zostawieniu łapki w górę dla zasięgu oraz możecie udostępnić, jeżeli chcecie, żeby ten film dotarł do większej liczby osób. Ja bym chciał, żeby tam dotarł, więc prosiłbym was także o udostępnienie tego filmu i komentowanie. No i słuchajcie, o czym wam dzisiaj opowiem. Stało się. Zaszczepiłem się. Zaszczepiłem się przeciwko COVID-19, słuchajcie, szczepionką Pfizera. I co najciekawsze, miałem ogólnie dwa terminy. Jeden późniejszy, drugi przyspieszony. A zaszczepiłem się jeszcze szybciej, poza kolejnością udało mi się zaszczepić. A jak do tego doszło, opowiem wam oczywiście za chwilę. Okej, a więc tak jak wam mówiłem wcześniej, tak zaszczepiłem się przeciwko COVID-19. Zaszczepiłem się szczepionką Pfizera. No i pewnie zastanawiacie się ogólnie, jak do tego wszystkiego doszło, że udało mi się zaszczepić szybciej niż był mój planowany termin oraz pewnie zastanawiacie się, jak to wyglądało. Więc pokrótce Wam teraz to opowiem. Z góry przepraszam Was za ewentualne hałasy, niestety koszę tu koło mnie trawę, a i tak na balkonie mam większy spokój i ciszę niż w domu bym nagrywał, więc bardzo Was za te ewentualne, jeżeli by było to słychać hałasy, przepraszam, ale jak sami zobaczycie, to o, to tam jeździ traktorek. On odjeżdża, widzę, więc powinno, mam nadzieję, być już ok. Dobra, wracam do Was. Dobra, mam nadzieję, że ostrość się dobra ustawiła. No i słuchajcie, ogólnie jak do tego doszło. Zarejestrowałem się na szczepienie przeciwko koronawirusowi, co będziecie mogli zobaczyć, jak taka rejestracja internetowa przebiega właśnie teraz.
Ok, wchodzimy na pacjent.gov.pl, na e-rejestrację. Wpisujemy swoje dane takie jak nazwisko, PESEL i numer telefonu. Następnie na ten numer telefonu przychodzi do nas SMS z kodem autoryzacyjnym. Kod autoryzacyjny wpisujemy tutaj. Kolejny krok, jaki robimy, to wybieramy swoje województwo, swoje miasto. Ja tutaj punkty typowe zostawiłem oczywiście wolne. Wybieramy sobie swoją szczepionkę, w moim wypadku Pfizer Moderna, no i punkt stacjonarny. No i szukaliśmy, w tym wypadku akurat nic nie ma.
Ok, muszę Wam jeszcze wspomnieć o tym, że w tym wypadku przy rejestracji nie udało nam się znaleźć punktu wolnego. Mi się udało go znaleźć po kilku godzinach w moim mieście, ale pamiętajcie, że można także zarejestrować się w innym mieście, a nawet w województwie. Więc teoretycznie, tak jak ja jestem z Pomorza, możecie nawet na południu Polski się teoretycznie zarejestrować, jeżeli chcecie tak daleko po prostu po swoją szczepionkę jechać. Jest taka możliwość. Ja wybrałem swoje miasto.
Czekałem dosłownie ile? Kilka godzin. Czekałem kilka godzin na wolną szczepionkę, na wolny termin. Udało mi się po tych kilku godzinach załapać go. Niestety nie nagrałem tego. Nie zdążyłem włączyć programu do nagrywania, nawet nie pomyślałem, powiem szczerze, o tym, bo było dość późno już. No i tak mi się właśnie udało zarejestrować. Potem dostajecie oczywiście po wybraniu tego punktu, potwierdzacie, że chcecie go wybrać. Dostajecie potwierdzenie, wyświetla Wam się tam. No i dostajecie także potwierdzenie w SMS-ie o swoim terminie szczepienia na numer, który podaliście. Oraz macie także dostępne e-skierowanie w elektronicznej formie. No, ale większość Was na pewno czeka na informację, dlaczego udało mi się zaszczepić wcześniej. Otóż pierwszy termin szczepienia po rejestracji miałem na dzień 21 czerwca 2021 roku. Dostałem później SMS-a o przyspieszeniu mojego szczepienia na 8 czerwca 2021. No i myślałem, że tego 8 czerwca dopiero uda mi się zaszczepić. No ale byłem na zabezpieczeniu punktu szczepień i okazało się, że po zaszczepieniu wszystkich ludzi przed zamknięciem zostaną szczepionki. Jako że to była szczepionka, którą ja chciałem się szczepić, czyli Pfizer, postanowiłem skorzystać z tej okazji, bo miałem taką możliwość. Tutaj nadmienię także, że każda osoba zarejestrowana na szczepienie, jeżeli zostaną jakieś szczepionki, ma możliwość zgłoszenia się do takiego punktu i przyjęcia tej szczepionki wcześniej. To nie jest żaden problem, jeżeli zostają, oni chętnie szczepią. Te osoby najpierw, które są na przykład na miejscu, przyjdą się zapytają, ewentualnie z tego co wiem, to potem dzwonią do osób rezerwowych, którzy są na szczepienie zgłoszone jako rezerwowi. No i byłem na tym, słuchajcie, zabezpieczeniu. Dowiedziałem się, że zostały szczepionki, że jest to moja szczepionka, którą ja chcę się zaszczepić, że to Pfizer. No i podjąłem decyzję, że czemu nie, skorzystam z tej okazji, skoro i tak chcę to zrobić. Byłem zarejestrowany, poszedłem wypełnić ankietę, którą widzicie teraz. No i po wypełnieniu takiej ankiety zgłosiłem się do rejestracji. Tam została ta ankieta oczywiście tam przejrzana, tak dalej. No i zostałem dopuszczony do zaszczepienia. Samo szczepienie przebiegło bardzo sprawnie, bardzo szybko. Byłem szczepiony w punkcie masowym, więc musiałem podejść do wyznaczonego boksu. Tam pani pielęgniarka chwilę ze mną porozmawiała, nic strasznego. Tak naprawdę neutralnie, bardzo zmierzyła mi temperaturę, czy nie mam podwyższonej, nie miałem podwyższonej, więc zaszczepiła mnie. Samo szczepienie przebiegło dosłownie bezboleśnie i powiem szczerze, że gdyby mi nie powiedziała, że mogę poczuć ukłucie, to nawet bym nie poczuł, kiedy mnie ukuła, kiedy zostałem zaszczepiony. Więc sam przebieg szczepienia był bardzo bezbolesny. Po szczepieniu, dosłownie może z godzinkę tak od zaszczepienia, bolała mnie ręka. Wieczorem miałem lekkie dreszcze, ale nie jestem pewien, czy to jest od szczepienia, bo także przemokłem tego dnia, więc możliwe, że to było od tego, bo wszedłem pod koc i powiem szczerze, że mi minęły, więc być może to było po prostu od tego, że przemokłem te dreszcze. No i czułem się strasznie zmęczony. Wieczorem czułem się zmęczony, położyłem się do łóżka bardzo wcześnie, położyłem się spać, przespałem się rano, się obudziłem, to jedyne dolegliwości, jakie miałem, to był ból ręki. Temperatury o dziwo nie miałem, chociaż mnie uprzedzono, że mogę mieć temperaturę, ale ja jej nie miałem, nie przechodziłem tego. Wręcz przeciwnie, miałem cały czas temperaturę w normie. Jedynie po południu delikatny stan podgorączkowy, ale tak poza tym, bo miałem 37. Poza tym to Nie uważam, żebym miał temperaturę. To 37 też mogło być z tego wzięte, że akurat było dość ciepło i na słońcu przebywałem, więc ciężko jest mi tak naprawdę powiedzieć. Ale nie miałem gorączki, czułem się tylko osłabiony wieczorem po zaszczepieniu, potem czułem już się dobrze. Po 2 dniach w ogóle drugiej doby zapomniałem w ogóle o tym szczepieniu, o tej ręce, bo nawet już jej nie odczuwałem bólu. Pewnie pojawią się pytania, czy jeżeli bym miał możliwość podjęcia decyzji, czy chcę się zaszczepić drugi raz, czy bym to zrobił? Tak. Czy zachęcam innych? To jest oczywiście każdego z nas indywidualna decyzja, czy się zaszczepi, czy nie, ale ja osobiście tak zachęcam innych do zaszczepienia się. Szczepcie się, może w końcu wróci to naprawdę do normalności. No i co ja mam jeszcze więcej Wam powiedzieć? Jeżeli macie jakieś oczywiście pytania w tym temacie, to zapraszam do pisania w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, pamiętajcie także, żeby nie traktować tego jako jakiś poradnik medyczny, bo to nie jest poradnik medyczny, to są moje odczucia prywatne po zaszczepieniu się. Mówię tutaj, jak się czułem i tak dalej. Drugą dawkę mam na 25 czerwca. Tak, 25 czerwca przyjmuję drugą dawkę Pfizera, chyba że się coś zmieni, ale mam nadzieję, że nie. No i wtedy też nagram Wam taką krótką relację, jak się czułem po przyjęciu drugiej dawki i ogólnie podsumuję to. A więc dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i trochę przedstawił Wam z mojej perspektywy, jak wyglądało szczepienie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.